Pokazach, a to też nasz raczej ma tam rolę w wolierze reprezentacyjną, a teraz działa z nami już w powietrzu miniatura orła, a dużo mniejszy ptaszek, ale o podobnej stylistyce, tam budowie ciała, troszeczkę też podejściu. No i dokładnie teraz mamy okazję pooglądać w formie lotu szybującego Agujer grzbietą. Mieliśmy przed chwileczką reprezentanta Ameryki Północnej, a teraz działa z nami ptaszek z Ameryki Południowej i ponadto tylko taki jedyny w całym naszym kraju, tylko u nas do pooglądania, a jeszcze też całe szczęście nie ekspozycyjnie, ale również w robocie, no a że jest ptakiem dużo młodszym od poprzedników i jeszcze się nie nauczył siedzieć w pracy, a to jest tutaj fajnym takim naszym modelem do prezentacji, no w sumie tej dość trudnej do pokazania w takiej formie tutaj naszej działalności, a działania na skrzydełkach formy lotu szybującej, czyli lotu patrolowego. Niestety no, większość ptaków jest tak kojarzona, że one tam wiecznie po tym niebie latają, a to akurat w tych momentach patrolowych, ewentualnie jak uciekają na nasz